Sons of Scotland, you've come to fight as free men,
Synowie Boga, jesteście tu, aby walczyć jako wolni ludzie, albowiem wolni w Chrystusie jesteście.
and free men you are. What will you do with that freedom?
Co uczynicie z tą wolnością? Czy będziecie ufać Bogu?
Will you fight? Right? Against that? No!
Nie, przyjmiemy znamię bestii i będziemy żyli.
We will run, and we will live. Aye.
O tak, ufać Bogu i umrzeć, przyjąć znamię bestii i żyć.
Fight and you may die. Run and you'll live. At least a while.
Bynajmniej tymczasowo. A potem iść do jeziora ognia i cierpieć tam dniem i nocą na wieki wieków.
And dying in your beds many years from now, would you be willing to trade all the days from this day to that for one chance, just one chance, to come back here and tell our enemies that they may take our lives, but they'll never take our freedom?
Czy będąc tam na wieki, oddałbyś swoje wszystkie dni za to, aby w jednej chwili, tylko w jednej chwili nie przyjmować znamienia bestii i powiedzieć diabłu, że może odebrać nam życie tu na ziemi, ale nigdy nie odbierze nam życia wiecznego. Chwała Jezusowi. Chwała Bogu. Chwała Bogu.